Ponieważ od dłuższego czasu męczę różnego typu optykę, to siłą rzeczy nie może zabraknąć próby porównania różnych rozwiązań. Do tej pory sprawdzałem, jak w bezpośrednim starciu wypadły przyrządy mechaniczne i kolimator postawiony na pistolecie oraz jak spisał się celownik pryzmatyczny o powiększeniu 3 razy względem kolimatora zamontowanego na karabinku. A dzisiaj sprawdzę chyba najbardziej popularne celowniki na naszym rynku, czyli lunetę biegową i kolimator. Zatem, nie przedłużając, moi drodzy, witam Was serdecznie i zapraszam na test. Do porównania użyłem dwóch karabinków, mojego Akacza wyposażonego w kolimator oraz powiększalnik 3 razy oraz Auera, którego użyczył mi jeden z moich widzów, za co oczywiście serdecznie dziękuję. Na Auerze postawiłem biegówkę o zmiennym powiększeniu od 1 do 6. Dlaczego nie oba Auery albo oba Akacze? Po pierwsze, porównanie na jacku byłoby niemiarodajne, a dlaczego? To już zachęcam do obejrzenia materiału o montażach AK i problemach, jakie powodował ten pod lunetę. Po drugie, niski profil kolimatora powodował, że założenie go na radikalu ze względu na wypracowany skład na wyższym ustawieniu skutkowałby tym, czym zamontowanie biegówki na akaczu. Najważniejsze jednak, że oba mają lufę 10 cali, oba mają takie same urządzenia wylotowe i taki sam kaliber, natomiast niewiele wyższą masę jack rekompensuje trochę przesuniętym środkiem ciężkości ku tyłowi. Mówiąc krótko, nie jest idealnie, no ale lepiej nie będzie. A teraz przechodzimy już do bezpośredniego starcia. Na początek dystans krótki, coś w rodzaju rozgrzewki i statycznie.
0,56,
7 metrów, celem jest blacha 25 na 25 cm, startujemy z niskiej gotowości.
0,59, 0,42, 0,66, 0,63, 0,48,
Różnica, jak widać, jest, ale niewielka. Czas zatem na włączenie ruchu. I znowu 7 metrów na wprost, niska gotowość, ale dokładamy dwa cele umieszczone po przeciwnych stronach osi w odległości po 9,5 metra.
3,01, split 1,38, 3,22. Jest dobrze. Powiem Ci, że jest naprawdę ok.
Aby się upewnić, że nic nie zawaliłem, zajazd wykonuję ponownie.
3,21,
I jak widać, wynik jest bardzo zbliżony. Czas zatem na zmianę dystansu do 11 metrów, ale teraz włączamy szybką zmianę postawy i przechodzimy ze stojącej do klęczącej, a następnie do leżącej bocznej.
4,47, 4,02. Jak na starca całkiem spoko. 4,34. A jak mnie zasypało piachem! Tupę. 4,37.
Tutaj pozwoliłem sobie na dodatkowy zajazd, bo cały czas miałem wrażenie, że gdzieś mam trochę zapasu.
4,05.
No i jak widać, dało radę. Jakie wnioski ze strzelania, nazwijmy to statycznego? Ano lekkie zaskoczenie, bo różnice są, ale właściwie symboliczne. Natomiast ćwiczenia ze zmianą celu i zmiany postaw pokazały, że kolimator choć nieznacznie, to jednak dominował, a znacząca utrata następowała na etapie ponownego wejścia w cel. Dodam jeszcze, że strzelanie z kolimatorem było bardziej swobodne, biegówka wymagała większego skupienia, a już próba udowodnienia, że da się zejść z biegówką poniżej pół sekundy, skupienia podwójnego. A teraz czas na sprawdzenie prowadzenia w ruchu. Na dźwięk dzwonka ruszam i ostrzeliwuję każdy cel po dwa razy. Istotą ćwiczenia jest to, aby cele na wprost ostrzelać w ruchu, a do bocznego dokonać zwrotu w ostatniej chwili po osiągnięciu linii.
5,03. Dobra, to jeszcze jeden zajazd. 4,73.
Kolej na biegówkę. Najpierw z lunetą sklejoną do oka, czyli zmiana celu następuje bez przejścia w postawę wysokiej gotowości.
4,93. 5,09.
A jak będzie to wyglądać, kiedy przejście wykonam na wysokiej gotowości?
4,68.
Jakie wnioski? Po pierwsze, próba trzymania lunety sklejonej do oka dawała mi wyłącznie pozorną kontrolę nad prowadzeniem i ograniczała świadomość sytuacyjną. Po drugie, błędnik zwyczajnie wymuszał na mnie zatrzymanie się, aby dokonać przejścia na drugi cel. Natomiast strzelanie z lunetą z przejściem na niską gotowość po pierwsze pozwalało prowadzić ogień cały czas w ruchu, po drugie w znacznie mniejszym stopniu ograniczało świadomość sytuacyjną. Natomiast kolimator pozwalał na idealnie dopasowanie długości kolby, a przez to karabinek był trochę bardziej manewrowy, co widać zwłaszcza na podwinięciu i zwrotach. Świadomość otoczenia również była znacznie większa, zwłaszcza w trakcie prowadzenia ognia.
Cele rozstawione po szerokości osi, z czego dwa częściowo ukryte.
Zobacz. Tamta, jak masz prawą, ona jest dobrze widoczna.
Dwie pełne blachy mamy na dystansach 46 i 78 metrów od zasłon, jedną do połowy ukrytą na dystansie 86 metrów oraz jedną na dystansie 42 metrów schowaną za osłoną.
Powiększenia to tutaj masz.
Pierwsze ćwiczenie to dobiegnięcie do zasłony oraz ostrzelanie celów na dystansach 46, 78 oraz 86 metrów. Na początek kolimator na dwa sposoby. Pierwszy z powiększalnikiem już postawionym, drugi z powiększalnikiem odstawionym.
Jest zauważalna różnica, bo cel bardzo szybko złapałem, dałem przystawkę i już byłem w celu, wiesz, jest dużo szybciej.
Na drugi ogień biegówka. Pierwszy zajazd z powiększeniem 3 razy. Drugi z powiększeniem ustawionym na maksa. I jeszcze powtórzone, bo znowu czułem, że gdzieś miałem spory zapas. Kolejne ćwiczenie to ostrzelanie celu na dystansie 48 metrów, przebiegnięcie do platformy, przyjęcie postawy leżącej i ostrzelanie celu ukrytego za beczką na dystansie 42 metrów. Ważne tutaj jest ostrzelanie pierwszego celu bez użycia powiększenia, a wykorzystanie takiej możliwości dopiero strzelając do celu ukrytego. Czas na kolimator.
Wejście w cel przy pierwszej zasłonie, gdzie postawa była dość niestabilna, następowało w bardzo zbliżonym czasie na obu celownikach. Co jednak dla mnie najciekawsze, szybkość ostrzelania celu z platformy również była na zbliżonym poziomie. Bo chociaż na lunecie właściwie od razu byłem w okolicach celu, a sama zmiana powiększenia nie wpływała na akomodację oka, o tyle czas traciłem na samym kręceniu pierścieniem i ponowną stabilizację. W przypadku kolimatora najmniej czasu traciłem na postawienie powiększalnika w stan gotowości, jednak to, co zyskałem, traciłem dostosowaniem wzroku. Gdzie była największa strata? Ano na przemieszczaniu się do platformy i ułożeniu. Mówiąc krótko, pomimo pewnych różnic w czasie ogólnym, czasy uwzględniające kwintesencję tego ćwiczenia były bardzo zbliżone. Jedziemy dalej. Zasłona, strzał przez otwór bez użycia jej jako podpory i przejście na rękę słabszą z wykorzystaniem zasłony jako podparcia. Oba strzały oddawane do celu na dystansie 46 metrów, powiększenie wedle uznania. I jak widać, luneta była znacznie szybsza, przy czym zaznaczę, że ustawiona została na 3 razy. Dlaczego nie wykorzystałem powiększalnika? Po pierwsze, na dzień dobry straciłbym czas na dostosowanie oka, co wyszło na wcześniejszym ćwiczeniu. Po drugie, straciłbym znacznie więcej czasu na złapanie celu z oka słabszego. Postawienie powiększalnika po wejściu w cel również nie wchodziło w grę, bo pierwszy strzał oddawany był z postawy mocno niestabilnej, więc strata czasu na ponowne złapanie stabilnego obrazu byłaby znacznie większa. Mówiąc krótko, wybrałem chyba najbardziej dogodną dla siebie opcję. I na koniec ostrzelanie blachy na 86 metrach. Najpierw z postawy klęczącej z wysokiej gotowości, a następnie szybkie przejście do postawy leżącej. Wykorzystanie dowolnych ustawień.
9,32. 7,31.
Myślę, że tutaj wszystko widać jak na dłoni. Wejście w cel na kolimatorze jest zauważalnie wolniejsze, który z tego miejsca był bardzo słabo widoczny, to już deklasacja pomimo pełnej stabilizacji. Tutaj dodam, że luneta ustawiona była na maksymalnym powiększeniu. Nie będę ukrywać, że ten materiał był dla mnie najtrudniejszy pod kątem, nazwijmy to, metodyki. Dotychczasowe porównania były dość jednoznaczne, bo zadania w nich były dość proste i wystarczyło oprzeć się o shoot timer i jakieś własne odczucia.
Tutaj jednak dołożyłem element dodatkowy, czyli trochę biegania, cele ukryte, cele trudno rozpoznawalne, no generalnie elementy trudno mierzalne i nie będę ukrywać wprowadzające przekłamania do ogólnego wyniku, choć niewątpliwie umożliwiające weryfikację zachowania danego celownika pod kątem chociażby uciążliwości podczas ruchu czy zajmowania pozycji do oddania strzału. Dlatego też postanowiłem rozbić gówno na atomy, wykorzystując uzyskane czasy wyłącznie jako dane wejściowe i skupiłem się na szczegółowej analizie surówki. W tym celu podzieliłem każdy przebieg na sekwencje, odseparowałem w nich elementy nieistotne z punktu widzenia porównania i nałożyłem na siebie na linii czasowej chociażby wejście w cel, przejście pomiędzy nimi i rozpoczęcie złożenia, dzięki czemu otrzymałem dość klarowny obraz tego, jak ja, co podkreślam, jak ja zachowuję się z każdym typem celownika w konkretnej sytuacji, strzelając do konkretnego typu celu i na konkretnym dystansie. Mówiąc krótko, przeanalizowałem wszystko od początku do końca w sposób, jakiego nie robiłem do tej pory i właśnie te wnioski podałem Wam w szczątkowych podsumowaniach każdego ćwiczenia, czasy dodając wyłącznie jako swego rodzaju ciekawostkę. Spinając to jednak jakąś klamrą. Wyniki analizy zaskoczyły mnie dość mocno i tylko w dwóch przypadkach mogę stwierdzić, że konkretny typ celownika dla mnie, co ponownie podkreślę, dla mnie jest lepszy od drugiego. Na dystansie długim, zwłaszcza strzelając do celu ukrytego, słabo widocznego lub niewielkiego, biegówka ze względu na swoje powiększenie wykazała absolutną przewagę. Jak byłoby z celami bardziej widocznymi?
I tutaj tak naprawdę widać przewagę większego powiększenia. Tutaj widać przewagę biegówki. Bo jak strzelasz tam, wiesz, zawody, masz te wszystkie kurwa jarzące i skrzące się tarcze, to chuj, to wszystko widać.
Kolimator natomiast ze względu na zapewnienie większej świadomości sytuacyjnej i możliwości doraźnego ustawienia kolby okazał się lepszy przy prowadzeniu ognia w ruchu. Strzelanie z postaw wymuszonych na zasłonach lub w trakcie szybkiej zmiany postawy? Analiza materiału wykazała, że różnice są pomijalne i mogę się tylko domyślać, że gdybym zastosował lunetę z lepszym eyeboxem, różnica wynikałaby wyłącznie z czasu wejścia w postawę, a nie wejścia w cel.
Bo u niej jednak iBox jest dosyć słaby, wiesz? Jakbym miał Scarletta Redwina, to powiem Ci, mogłoby być trochę lepiej.
Dystans 40-50 metrów nawet do celu ukrytego? Tutaj różnica pomijalna i kwestia opanowania konkretnego typu celownika. Komfort podczas biegu, zmiany postawy czy zajmowania pozycji? Nie widzę różnicy. Co bym wybrał? Na to pytanie nie podejmuję się odpowiedzi, natomiast biorąc pod uwagę powyższe wnioski, celownikiem bardziej uniwersalnym wydaje się być biegówka. Natomiast są jeszcze pewne elementy, nazwijmy to niemierzalne, które warto wziąć pod uwagę przy wyborze.
Po pierwsze, biegówki może używać osoba z astygmatyzmem, kolimatora niekoniecznie. Po drugie, biegówka wymaga poświęcenia czasu na nauczenie się jej, kolimator zakładamy i strzelamy. Po trzecie, biegówka jest sporo cięższa, natomiast kolimator w tandemie z powiększalnikiem będzie niewiele lżejszy. Po czwarte, kolimator wymaga baterii do działania. Po piąte, kolimatora spokojnie użyjemy z noktowizją. Po szóste, do biegówki potrzebny jest montaż, do kolimatora tylko kiedy będzie stał na akaczu. Po siódme, biegówka najczęściej jest znacznie droższa, choć kiedy do kolimatora dokupimy powiększalnik, no to już niekoniecznie. A skoro jesteśmy przy cenie, pamiętajcie, że za pieniądz, który położycie za mniej niż średniej jakości markową biegówkę lub kolimator, u MyFrienda kupicie całkiem spoko biegówkę i całkiem spoko kolimator, a niewykluczone, że starczy na jakiś powiększalnik i montaż. I właściwie takie rozwiązanie polecam Wam najbardziej. Coś mogę jeszcze dodać? Wydaje mi się, że temat wyczerpałem, także
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć.
To mamy prowizoryczną podstawkę. O.